Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ta biało-czerwona flaga, która jest na Waszych ekranach w lewym górnym rogu, to nie przez przypadek. Jestem Polakiem, jesteście Polakami, jesteśmy Polakami, jesteśmy w Polsce, mówimy po polsku i dlatego dałem sobie, tak po prostu dałem sobie biało-czerwoną flagę, no bo to jest nasz symbol narodowy, biało-czerwony. Moi kochani, zanim Wam pokażę bardzo ciekawy, ale to bardzo ciekawy film, filmik, on nie będzie długi, to chciałbym kilka zdań powiedzieć tak od siebie, tak gwoli wstępu. Moi drodzy, Polska to jest ewenement na skalę światową. Jest to w pewnym sensie fenomen na skalę światową. Niektórzy to na nas patrzą z takimi rozdziawionymi, jak to się mówi, no dobra, buziami, żeby nie było brzydko, bo to jest fenomen pod tym względem, że zarządcy nasi zabierają biednym, by dawać bogatym. Albo na przykład zabierają swojej rodzinie, by dawać innej rodzinie, na przykład sąsiadom. No to jest w pewnym sensie ewenement. Za chwileczkę puszczę film takiego jakiegoś tam ministra, wójcika, on jest z Solidarnej Polski, wiadomo, że oni są źli, oni są wszyscy źli, no ale oni już nawet się do tego przyznawają, że, że będą bankrutami, że po prostu nie będzie ich stać. Posłuchajcie sobie, najlepiej to sobie posłuchajcie teraz, a ja zaraz do was wrócę.
Dlaczego to jest takie ważne? Otóż chodzi o koszty, które niesie z tytułu przyjęcia uchodźców, wzięło na siebie, na swoje barki państwo polskie. Otóż, szanowni państwo, obecnie do Polski wjechało około trzech milionów uchodźców. trzech milionów uchodźców. Koszt dzienny utrzymania uchodźcy to jest od stu do stu czterdziestu złotych. W skali miesiąca to jest około czterystu piętnastu milionów złotych. Chciałbym to wyraźnie podkreślić, że eksperci szacują, że koszt pomocy Ukrainie wyniesie w tym roku od dziesięciu do dwudziestu dwóch procent budżetu państwa.
Ten koleś, ten koleś powiedział, że jedna czwarta, jedna czwarta budżetu państwa będzie przekazana na pomoc. Jedna czwarta. To jest sytuacja po prostu kuriozalna. Powiem wam szczerze, że kuriozalna. On tam się pomylił, ponieważ sto czterdzieści złotych na jedną osobę dziennie to daje dziennie na wszystkich ponad czterysta milionów złotych. No to sobie obliczcie, ile to daje miesięcznie. No czterysta dwadzieścia milionów razy trzydzieści, no to, moi kochani, ponad dziesięć miliardów złotych. Miesięcznie dziesięć miliardów złotych przeznaczamy i to będzie jedna czwarta naszego budżetu państwa. Ale Kto nam zabroni? Powiedzcie mi, kto nam zabroni? No przecież Polacy są bogaci, Polacy wszyscy mają swoje mieszkania, swoje domy, nikt nie ma kredytów, stać nas, by kupić to po prostu za gotówkę albo z bardzo wysokim wkładem własnym. Mamy nowoczesne, najnowsze samochody, stać nas na podróże dookoła świata, na wakacje, na wszystko nas stać, więc w pewnym dniu doszliśmy do takiego konsensusu, doszliśmy do pewnych przemyśleń, że skoro my już mamy wszystko i już niczego nie potrzebujemy, jesteśmy naprawdę w fenomenalnej sytuacji, no to teraz damy to coś komuś innemu. No tak to wygląda, nie? No Szwajcarów nie stać, Norwegów nie stać, Holendrów, Niemców, Francuzów, Belgów nie stać, ale nas stać, nas stać. Po prostu jesteśmy bardzo bogatym krajem i stać nas, żeby jedną czwartą budżetu państwa, żeby czterysta dwadzieścia milionów złotych dziennie dawać, rozdawać charytatywnie. Po prostu charytatywnie. Moi kochani, oczywiście to mówiłem żartem, że nas stać, bo nas nie stać. My jesteśmy biedakami. Oni drukują pieniądze, nie śpią po nocach, bo cały czas stoją albo siedzą, albo śpią przy drukarce. Drukarkę sobie włączą i tak drukuje te pieniądze i drukuje. Sami się u siebie zapożyczają. Ledwo zipiemy, ledwo kwiczymy. Pod koniec zeszłego roku mówiłem, że w połowie tego roku, tak czerwiec, lipiec, pierdyknie tak, że się może większa ilość Polaków obudzi. To jeszcze było przed tą zawieruchą wschodnią, no a że teraz jest zawierucha wschodnia, no to pierdyknięcie będzie czternaście tysięcy razy mocniejsze. Ale nas stać. Przecież my nawet nie potrzebujemy pomocy innych. A tak na serio to my potrzebujemy pomocy. Morawiecki cały czas prosi tę Unię, pomóżcie, a oni nam nie dali ani jednego eurocenta. Ani jednego eurocenta. Wszystko z naszych pieniędzy. Dosłownie wszyściuteńko z naszych pieniędzy leci. Pieniądze są tak trwonione, jak nigdy wcześniej. Po prostu tak trwonią pieniądze. Ja nie wiem, skąd oni mają tyle tych pieniędzy, ponieważ emerytura najniższa i to bardzo często występująca w Polsce wynosi chyba tysiąc sto czy tysiąc dwieście złotych, a tutaj tysiąc dwieście złotych na jedną osobę dofinansowania dla osoby, która swoje drzwi otworzy. Czy my żyjemy w normalnym państwie, że nas nie stać? Czyli coś takiego jak macie swoją rodzinę, swój dom, nie stać was, słabo zarabiacie, no ale wszystko to, co macie, rozdacie, a dodatkowo zapożyczycie się, bo weźmiecie sobie kredyty, jakieś tam pożyczki, daniny i to też wszystko rozdacie. Czyli nic dla siebie, jeszcze zapożyczeni, no ale jesteście dobrymi Samarytaninami, tak? Tak to wygląda. Moi drodzy, ja nie chcę być złym prorokiem, ja naprawdę nie chcę być złym prorokiem, ale jak ja słyszę coś takiego, jak ja słyszę gościa gdzieś tam wysoko postawionego, który mówi, że dwadzieścia dwa procent nawet, a według moich obliczeń więcej, bo oni zawsze to sobie zaniżają, więc przypuszczam, że nawet do trzydziestu może skoczyć, czyli to będzie trzydzieści, no dobra, nawet te dwadzieścia pięć procent to jest jedna czwarta budżetu państwa. To jest tak olbrzymia kwota, to jest tak olbrzymia kwota, że nawet Szwajcaria z Norwegią razem wzięte, razem wzięte, by tego nie potrafiły udźwignąć. Nawet tak bogate państwa, nawet tak bogate. A co dopiero biedna Polska, biedna, po prostu biedna. Wszyscy zapożyczeni, wszyscy w kredytach i tak biorą te kredyty i biorą. Moi drodzy, proszę was, nie bierzcie kredytów, nie bierzcie, bo banki się tak bogacą, to jest też ewenement na skalę światową, bo za granicą, na przykład we Francji, z moich informacji potwierdzonych, bo sam sprawdzałem, kredyt jak się bierze na dom czy na mieszkanie hipoteczny, to się płaci cały czas tyle samo i nikt nie doi. I to te same banki, na przykład B N P Paribas, tam nie doi, a w Polsce doi. W Polsce doi, wszystko skacze. Dzisiaj się okazało, że mamy najwyższą inflację w dwudziestym pierwszym wieku. Najwyższą, największą, po prostu gigantyczną. To, co macie teraz na swoich ekranach. Gigant! Gigant, to co było jeszcze parę lat temu i to, co jest teraz, to jest, ja wiem, że w innych państwach też jest inflacja, ja to doskonale wiem, żeby nie było. To jest naprawdę Armagedon. To jest Armagedon finansowy. Nas nie będzie wkrótce stać na nic. A na pewno nie na kupno domu, czy mieszkania, czy wzięcia tego nieszczęsnego <laughs> nawet kredytu. Ostatnio Business Insider opublikował taką tabelę, jak to lepiej wynajmować niż, niż brać kredyt. A wiecie, że no, jest tak zaplanowane, że my nie będziemy mieć niczego swojego, czyli to zmierza wszystko w określonym kierunku, czyli nie będzie cię stać na kupno mieszkania. Ciebie będzie stać co najwyżej wynająć, wynajmować. Czyli tak, będziesz szczęśliwy, ale nie będziesz miał niczego swojego. Wkrótce nie będzie ludzi stać Polaków na utrzymanie samochodu, na tankowanie, na utrzymanie, na podatki nie będzie stać. Więc jadąc gdzieś na wakacje będzie można wypożyczyć, albo jadąc na komunię, albo na wesele, no to na weekend dwie doby, dwie nocki, no to wypożyczymy sobie auto. Będzie taniej.
Małymi kroczkami. Wszystko małymi kroczkami, nie od razu. Nie od razu, miła, a raczej miły, nie od razu. Pan Morawiecki doprowadzi nas do ruiny, ale to każdy inny pewnie też by doprowadził, ale on jest tym specjalistą, on jest takim fajnym doprowadzaczem do ruiny. On jest wręcz wyśmienitym doprowadzaczem do ruiny. To jest taki ewenement, też fenomen w jakimś tam stopniu na skalę światową, ponieważ nawet, nawet tej miski ryżu nie będziemy mieć, nawet tej ryski, miski ryżu. Jeszcze będą takie czasy, że ludzie sobie powiedzą, ależ zjadłbym albo zjadłabym tę miskę ryżu. Jeszcze będą takie czasy. Oby, oby to nie nastąpiło, obym się mylił. Ale wszystko zmierza w tym kierunku, że będzie, w połowie roku będzie. Tak pierdyknie, tak pierdyknie. Ja widzę teraz tych wszystkich Polaków, chodzą zadowoleni, goszczący, charytatywnie tacy wszyscy teraz, to jak wam dopierniczą jeszcze ceny, jak wam podniosą wszystko, co tylko mogą podnieść, no to wtedy może się obudzicie. Moi drodzy, napiszcie, co o tym sądzicie, bo sytuacja jest wręcz nieprawdopodobna. To, co się dzieje, to jest nieprawdopodobne. To jest powyżej wszelakich statystyk. To żadne statystyki tego nie obejmują już. To już się wymyka spod kontroli od dłuższego czasu. To już jest takie lunatykowanie. Oni już wstają rano i lunatykują, co by tutaj sknocić, co by tutaj zepsuć, jak utrudnić życie Polakom, jak im utrudnić życie, jak ich zasmucić, jak ich doprowadzić do depresji, a to się dopiero zacznie, bo ludzie mają kredyty i nie będzie ich stać. To jest bardzo niepokojące zjawisko. Nie będzie ich stać, nie będzie stać. Banki zarabiają teraz krocie. Zarabiają krocie. A mówienie, że stopy procentowe trzeba podnosić, bo inflacja pójdzie w dół. Przecież stopy procentowe idą w górę, szaleją. Inflacja idzie w górę, szaleje, wszystko szaleje. Kiedy ta inflacja zmaleje? Ja się pytam, kiedy? Jak stopy dopierniczą sto procent może? No. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko, moi drodzy. Ja nie mam żadnych kredytów, jestem człowiekiem wolnym, ale też nie mogę potępiać osoby, które wzięły kredyt, ponieważ nie mi oceniać, ale lepiej nie brać. Lepiej nie brać i być wolnym człowiekiem, nie dawać zarabiać globalistom i tym wszystkim ludziom, którzy dla naszego nieszczęścia są w stanie zrobić wszystko. Trzymajcie się bardzo cieplutko i do usłyszenia. Cześć, pa, pa.